A i pozdrawiamy panią stewardesę. A co jakby ktoś zapomniał bagażu i by wyszedł z lotniska, by musiał wracać. I o, witajcie rodzino, przywitała nas tak jak... U, Mercedesik. Cześć, Liluńko. To jest ta niespodzianka.
Nie wiem, <laughs> czy to niespodzianka, czy nie.
Jeny, jestem w szoku, Wojtek. O jeny, żartujesz? Taki kran?
Żartujesz!
Ale fajnie, ale się cieszę, wiecie, tyle niespodzianek. Maciek jeszcze miał dla nas Shiseido 50, filtr. Przysięgam, właśnie do Wojtka powiedziałam, że się czuję, jakbym przyjechała do innego domu. Tak się... Witajcie w Newcastle! Uhu! Zachmurzone niebo, wieje. Ja się nawet zdrzemnęłam w samolocie. Max rozwiązywał książkę z zadaniami. Pojedliśmy trochę. Jakoś tak, chodź, pójdziemy na schody. Jakoś tak minęło w miarę szybko.
Monia, ja szybciej!
A i pozdrawiamy panią stewardesę bardzo serdecznie. My już po kontroli. No masz walizkę. O, czekajcie, Max bierze trunki.
Monia, Monia, czekaj, czekaj!
My już po kontroli, szybko poszło, bo my do tej kolejki z dziećmi, co jest, poszliśmy. I teraz sobie pomyślałam, że idziemy od razu taksówkę zamawiać i przypomniało mi się, że musimy bagaż odebrać. O, jeszcze przepakować, bo my mamy jeszcze rzeczy u Bena też w walizce. A co jakby ktoś zapomniał bagażu i by wyszedł z lotniska, by musiał wracać. Nie wiem jak, nie wiem co wtedy. Uuu. O, już zaczynają wyjeżdżać. O, już nasza chyba tam jest, nie? Is it yours? Yes. So Ben już ma. Tutaj już nasze dwie są. Jedna i druga. Ale elegancko. Rzeczy od Bena przełożone. <laughs> Mówię, Monia, odsuń się od Bena, bo chcę Bena nagrać. And Ben, did you enjoy your holiday? Did you enjoy your holiday? Podobały się wakacje Benowi. A co ma powiedzieć przed kamerą? Oh, it was so nice. Thank you, Ben, <laughs> for coming with us.
It's grey outside here.
Yeah. Dobra, biorę plecak i wychodzimy stąd. Pani do mnie podeszła jedna i po polsku się mnie pyta, gdzie jest Gdańsk? A mnie aż włosy dębem stanęły, przecież jesteśmy w Newcastle. Ale pani potem dodała, gdzie są bagaże z Gdańska, bo nie mogła znaleźć.
Uhu! <laughs> Ale się naśmialiśmy. Ben już w ogóle poszedł, bo tata po niego przyjeżdżał, się naśmialiśmy, bo taka znajoma nasza <laughs> czekała przed wyjściem i o, witajcie rodzino, przywitała nas, tak jakby właśnie na nas czekała. Ona czeka na swoją chrześnicę, która też z Gdańska leciała, ale tak prosto na nią wyszliśmy i ona tam stała i tak wyglądało, jakby właśnie na nas czekała. I tyle śmiechu mieliśmy, takie powitanie. <laughs> Dobra, Monia zamówiła Ubera. Idziemy na taki parking, gdzie zawsze nas Uber odbiera i tam wsiadamy. Jejka. I się śmialiśmy, że Lili pewnie już przy drzwiach czeka, bo już wywołała Monikę, bo blisko jesteśmy. A jak Monia podejdzie do drzwi, to ona się tak odwróci i odejdzie, bo będzie obrażona, że na tyle ją zostawiliśmy. Oh, hello Ben! Hi Ben! Where are you going? On holiday?
Stay here.
<laughs>
Your Uber.
Myśleliśmy, że Ben już jedzie, a Bena taty jeszcze nie ma. Szkoda, że wszyscy się nie zmieścimy do auta. Jest, jest, jest. U, Mercedesik. Zaraz w domku będziemy.
I zimne mam tutaj.
Thank you very much. Bye.
Mama, weź, mama, daj.
Monika z Maxem już pobiegli do domu. Pan już odjeżdża. To był taki jak twój, tylko nie cabrio, tak?
No, trochę
Trochę nowszy, no. Nasze auta na parkingu. Ja nie będę autem już moim jeździć znów. Ale super. Na wakacjach bardzo fajnie, ale powroty do domu są rewelacyjne. Cześć! A jak Lili przywitała przy drzwiach?
Nie, tutaj, przy schodach.
Przy schodach? Nie przyszła do drzwi. Ojej.
Nie, a może po polsku.
Ojej. A Max po angielsku mówi. Czekaj, Maksiu. Walizkę tu oprę.
Cześć Lili! Cześć, wróciliśmy do ciebie.
Cześć, kocie.
Cześć! Cześć! Cześć, Liluńko. Teraz wszyscy cię będą tulić, wiesz? Wszyscy będą... Trampolina! Maciek ma tu zasłonięte. Max mówi, nareszcie mamy Aleksę. <laughs> Ojejka i wyspa nasza. O ja cię. A czemu on ma tu tak pozasłaniane?
Nie wiem, odsłoń.
O, jak dawno tych zasłon nie odsłaniał. O Boże. O co? Jezu! Boże, co ty tu Boże, To jest ta niespodzianka.
No, nie wiem, <laughs> czy to niespodzianka, czy nie.
Jeny, jestem w szoku. Wojtek nam backyard zrobił, jak mnie nie było.
No, zrobił tymczasowo.
Boże, i nawet mamy stół i krzesła i dywan. Jeny! Boże, ja jestem w szoku. Ale jak ładnie!
O, ile pomidorów. Uschły, ale chyba.
Ale jak ładnie! I palmę mamy! Jak ładnie! No to nasz backyard już jest skończony.
No gdzie skończony, kochanie?
Tak mi się podoba, kochanie. Ja już tu nic na tych ścianach innego nie potrzebuję.
No przestań.
Mi się tak... Jeny, jak jest ładnie!
Tylko podłogi już nie zdążyłem wyczyścić.
No przestań. Jeny, chodźcie na dwór. Ale o jeny, i tu pomalowane. Jeny, jaka zmiana. O ja cię nie mogę. Ale pięknie Wojtek zrobił. Ale mi się podoba.
No, jakaś jechaliśmy.
Ale mi się podoba. Tutaj będę siedziała, kawę piła i z wami rozmawiała. Ale co ty grilla kupiłeś? Co to jest?
No grill.
Ja dziękuję.
Taki, że będziemy jednorazowego chyba wstawiać, żeby nie brudzić.
Tak.
<laughs> Odwrócony teraz.
Ja cię nie mogę.
No taki.
Ale ekstra, ale odjazdowe.
Żeby nie zapadało.
Zobaczcie, ile pomidorów Wojtkowi urósł. A skąd my taką palmę? Kupiłeś palmę?
No.
Ja cię nie mogę. Wojtek palmę kupił i więcej tych liści kupiłeś. I pod tymi liśćmi też na szaro pomalowałeś. Ale odjazdowo to wygląda. Ale mi się to podoba.
O, bramkę zwiało, bo bramka miała być tu.
Gdzie miała być bramka?
Zasłonić ten brzydki mur.
Tutaj, no. Ale niespodzianka. Ja dziękuję. Ale jestem w takim szoku, że normalnie jestem w ogromnym szoku. Ja. Jeny. Taka niespodzianka.
Maciek może odwrócił.
Jeny, wiecie, że Wojtek cały czas pracował, jak mnie nie było i jeszcze po pracy to robił. Pamiętasz, jak przyjechałeś i ja mówiłam, że masz farbę na palcu?
O, tak, pamiętam. No, <laughs> pamiętam.
Teraz już wiem. Znalazłam farbę na Wojtka palcu i mówię, jak ja to powiedziałam? Mówię, co ty tu masz? A tam ty wszystko musisz zawsze oglądać. Tak mi, czy coś takiego, tak mi powiedziałeś.
Nie tak.
Wiecie, jak się cieszę, ale niespodziankę Wojtek zrobił.
Jak nie tak? A jak?
No odjazd, no ale ten stolik i te krzesła. Tutaj leżak. No bombowo jest, no jest bombowo. Zobaczcie, my sobie już tutaj siedzimy, kawkę pijemy. Odjazdowo.
Żebyś tu nie fitnął, synek.
Naprawdę jest fajnie.
Nie fitniesz? No nie wiem.
I teraz jeszcze raz.
Ale się zmienił tu krajobraz. Ale zobaczcie, tu też zmiany nastąpiły. Tu jest ta jedna deska marmurowa. Ta większa przeszła tam. Jezu, kran nowy mamy.
Aha.
Kran nowy mamy. Ja cię... Ojeny, bo nasz był popsuty. Maciek naczyń nie umył. <laughs>
Na zewnątrz wkopane też nie zdążyłem.
Jeny. Jeszcze tu mamy drzewo nowe. Jeny, same niespodzianki.
A tu co? Prawda.
Jeny, tak mi jest dziwnie, gdzie się nie spojrzę, widzę coś nowego. Tak jakbym do zupełnie nowego domu przyjechała.
No to właśnie jej wyrwałam.
Ja.
No mamy nie.
O jeny, żartujesz? Taki kran?
Żartujesz!
<laughs> Jaki kosmiczny.
A jeszcze... Tak? A nie, tak.
Ale numer, fontanna, wodospad.
A to tak chyba naprawdę chyba tylko tego się używa.
A Maksek cieszy się.
Ja chcę.
Nie?
Tata nie.
To Maciek dla mnie zostawił tą torbę i właśnie mówiłam, może zapytamy ciebie, czy ty nie chcesz takiej.
A, tak.
O!
Boże,
<laughs> Nie naprawiona.
Wojtek mówi, no chodź tu jeszcze na chwilę i ja już biorę was. Bo co, mam przyjść?
No Max już powiedział.
No ale mówiłeś, że nie jest naprawiona.
No bo nie jest naprawiona. Jest inna.
Ty kupiłeś zmywarkę?
No używaną na razie.
Naprawdę?
No nie.
Boże! Maksio, jeny, to prawie nie, z koszykiem, to tak jak chcieliśmy teraz z koszykiem kupić.
No to jest ta najzwyklejsza i...
Jeny. O jeny! Mamy zmywarkę, jeny. To ja jadę jeszcze raz na 4 tygodnie. Pojadę na 4 tygodnie i tu kolejne pół domu będzie zmienione. Dziękuję. Ale fajnie, ale się cieszę, wiecie, tyle niespodzianek. A naprawdę Wojtek cały czas pracował, jak mnie nie było, naprawdę. I co, ty ją sam podłączyłeś?
No.
Naprawdę?
Taki jestem, no.
Do mnie nawet nie dotarło, że nie ma tu suszarki na naczynia. Teraz sobie myślę. Przecież pokazywałam, nagrywałam Wam tu wszystko i nawet nie zauważyłam, że nie ma suszarki na naczynia. Ale czad, jeny. Nowy dom mamy. Bardzo ładna jest ta torba. Monika pomyśli, czy ją sobie weźmie, czy jednak zostanie dla mnie. I tutaj Maciek jeszcze miał dla nas Shiseido 50, filtr. Fajny taki sztyft. Jejka. Tyle niespodzianek. Przysięgam, właśnie do Wojtka powiedziałam, że się czuję, jakbym przyjechała do innego domu. Tak się czuję, jakbym na kolejne wakacje do jakiegoś, nie wiem, Airbnb, Booking.com, cokolwiek przyjechała. Jakbyśmy u kogoś w domu właśnie byli. No normalnie szok. Dobra, wiecie co, będę się z wami na dzisiaj żegnała. Zaraz Wojtek jedzie z Moniką do sklepu, robią zakupy, będziemy szykować sobie kolację. Jutro na pewno będę zupkę gotowała. Wszystko wraca do normalności, może nie od jutra. Jutro mamy sobotę, ale od poniedziałku wróci wszystko do normalności. O, jaka tutaj miłość, jakie tulenie Moniki z Maxem. Także zakończamy oficjalnie nasze wakacje w Polsce. My mamy tutaj w Anglii jeszcze kilka dni ładnych wakacji. Nie wiem, co będziemy robić, ale jesteśmy tak stęsknieni za domem i teraz mamy taki fajny ogródek, mamy zmywarkę, mamy nowy kran, że wiecie co, ja nie wiem, my chyba będziemy teraz dużo czasu w domu spędzać. Także pewnie zaczną się vlogi z Anglii, domowe. Dziękuję Wam za spędzenie tych wakacji razem z nami. Przesyłam buziaki i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa! Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa! Kolacja, młode ziemniaczki z natką, z kurczakiem z airfryera, sałatka, jeszcze więcej sosiku i sok pomarańczowy. Smacznego! Nie wiem, czy wy to widzicie, ale takie dziwne niebo mamy dzisiaj. By się paliło, nie wiem.
I smile, but they just stare.
Taki aż niepokój wzbudza.
And I see misery everywhere, it's getting to me. I cry, but they don't care. Oh, I'm getting lost in the commotion, and the sound is way too loud. 'Cause I'm not the city girl I thought I was. This town is bigger than the ocean, yet too small to fit the crowd.